Dzisiaj w Ekspresie Finansowym zbliża się wielka zmiana w polityce pieniężnej. Stopy procentowe mogą pójść w dół. Co zrobić z pieniędzmi? 5 rad. Banki zarobiły w zeszłym roku 41 miliardów złotych. Czy należy je dodatkowo opodatkować? Czy powinny się podzielić tym sukcesem? Zadzwoniła do mnie firma Play. Dowiedziałem się z tej rozmowy, że nie mają mojego numeru telefonu. Wkrótce Rada Polityki Pieniężnej będzie podejmować bardzo ważne decyzje, czy rozpocząć cykl obniżek stóp procentowych. Ta decyzja zaważy o tym, jakie będziemy płacili odsetki od kredytów, czy będzie nas stać na nowy kredyt, a także ile dostaniemy pieniędzy z tytułu oprocentowania depozytów. Dylemat, przed którym stoi Rada Polityki Pieniężnej, przypomina trochę ten, przed którym ja teraz stoję. Na której ławce usiąść? Na tej, na tej? Pod słońce, ze słońcem, opalić się, zmarznąć? Ważny dylemat. Idąc z wiatrem idziesz na łatwiznę, opalając się pod słońce, opalasz się na łatwiznę. I tak może postąpić Rada Polityki Pieniężnej, czyli uznać, że dopóki inflacja jest za wysoka, to nie ma sensu obniżać stóp procentowych. Inflacja co prawda jest nieco niższa od najczarniejszych prognoz analityków, ale wciąż sięga mniej więcej 5%. Tymczasem taka zdrowa dla gospodarki inflacja powinna wynosić nie więcej niż 2-2,5%. I dopóki nie będziemy mieli w horyzoncie roku, półtora roku takiego spadku inflacji, w prognozach obniżanie stóp w zasadzie nie ma sensu. A więc to być może Rada Polityki Pieniężnej powinna po prostu usiąść na ławeczce, opalać się i czekać, co się stanie. A może nie ma na co czekać, trzeba działać, działać, obniżać, czyli usiąść na drugiej ławeczce. Ach. Są trzy argumenty na rzecz tego, żeby jednak działać, obniżać stopy procentowe i nie przejmować się tym, że inflacja dzisiaj jest wysoka. Po pierwsze, ona jest wysoka, ale już trochę niższa niż mówiły ostatnie prognozy NBP. Po drugie, danych widać, że coraz mniej kupujemy w sklepach. Po trzecie, załamuje się rynek nieruchomości, czyli brak dostępu do kredytów powoduje, że Polaków przestaje być stać na kredyt hipoteczny. No i po czwarte, najniższa od bardzo wielu miesięcy jest dynamika wzrostu wynagrodzeń. To znaczy, że firmy boją się płacić nam więcej albo po prostu nie mają na to pieniędzy, bo widzą, że mniej ich rzeczy kupujemy w sklepach. To wszystko są argumenty na rzecz tego, żeby jednak przewidując już, że gospodarka będzie kręcić się wolniej, zacząć obniżać stopy teraz. Załóżmy, że Rada Polityki Pieniężnej jednak zdecyduje się ruszyć stopy. Co zrobić w takiej sytuacji z pieniędzmi? 5 rzeczy. Po pierwsze, wybieramy już teraz lokatę o wysokim oprocentowaniu na długi termin o stałej stopie, żeby zagwarantować sobie wysokie odsetki nawet potem, jak stopy zaczną spadać. Po drugie, kupujemy obligacje skarbowe trzyletnie o stałym oprocentowaniu. Obecnie dają one prawie 6% w skali roku i gwarantują te 6% przez następne aż 3 lata. Po trzecie, być może warto kupić udziały funduszy inwestycyjnych, które lokują w obligacje skarbowe. Dlaczego? Jeśli Rada Polityki Pieniężnej obniży stopy procentowe, to niżej oprocentowane będą też nowo emitowane obligacje. Więc te stare, wcześniej wyemitowane, które są już w portfelach funduszy, będą po prostu dodatkowo zyskiwały na wartości na giełdzie. I dzięki temu dadzą swoim udziałowcom, czyli nam, dodatkowe zyski. Myślisz o kredycie hipotecznym? Unikaj kredytów o stałej stopie procentowej, chyba że są naprawdę tanie. Banki oferują kredyty o stałej albo zmiennej stopie. Te o zmiennej będą obniżać oprocentowanie razem ze spadkiem stóp procentowych. Jeśli weźmiesz taki o stałej, na kilka lat fiksujesz sobie stałe oprocentowanie. Nawet jeśli stopy będą spadać. A więc nie daj sobie zniszczyć przyszłości, tak jak tej ławki, i wybieraj kredyt o zmiennym oprocentowaniu, albo jeśli o stałym, to niech on będzie dużo tańszy. A po piąte, jeśli myślisz o zakupie mieszkania, to być może teraz jest najlepszy moment na to. Działają aż trzy czynniki, które powodują, że ty jesteś panem sytuacji. Po pierwsze, wysokie stopy procentowe i kiepski dostęp do kredytów. Po drugie, nie ma żadnego programu wsparcia dla kredytów hipotecznych. Pewnie będzie, ale dopiero w drugiej części roku albo w 2026. No i po trzecie, rekordowo duża jest podaż nieruchomości. No bo deweloperzy, licząc na to, że ten program wsparcia będzie, rozpędzili budowę mieszkań. No, jak już rozpędzili, to muszą je skończyć. Lepszego momentu na to, żeby kupić mieszkanie, może nie być. Oczywiście ten lepszy moment jeszcze potrwa kilka kwartałów, ale warto pomyśleć o tym, zanim stopy procentowe zaczną spadać, zanim kredyt będzie tańszy i zanim ludzi zacznie być znów stać na zakup mieszkania za pożyczone pieniądze. Czy banki znalazły się właśnie na podatkowych bezdrożach, takich jak to, po którym teraz się poruszam? Niewykluczone, bo pojawił się pomysł, żeby od swoich rekordowych zysków 41 miliardów złotych zapłaciły jednorazowy ekstra podatek. Czy to ma sens?
A program jest słuszny, ale z takimi ludźmi trudno go wykonać. No, szlag mnie trafi.
Banki w zeszłym roku rzeczywiście dużo zarobiły, a z drugiej strony ludzie są wkurzeni tym, że jest bardzo niskie oprocentowanie depozytów i mamy najdroższe kredyty w Europie.
Czy te zyski banków są naprawdę takie duże? Oczywiście 41 miliardów bardzo dużo pieniędzy, ale jeśli zrobimy sobie średnią wyciągniętą z 5 ostatnich lat, to się okaże, że te zyski banków za 5 ostatnich lat były raptem o 20% wyższe niż za 10 wcześniejszych lat. Podejrzewam, że w ciągu ostatnich 15 lat dostaliście nieco większą podwyżkę waszych wynagrodzeń niż 20%. Czy więc banki jakoś specjalnie dużo zarabiają? Owszem, mają teraz lepszy okres, ale jak się to rozciągnie na dłuższy czas, to te zyski troszeczkę mniej imponująco wyglądają. Gdyby więc dzisiaj zabrać bankom pieniądze, które zarobiły, pewnie katastrofy by nie było, natomiast biorąc pod uwagę to, jakie mamy potrzeby, wielkie programy inwestycyjne, takie jak na przykład rozbudowa sieci energetycznych, budowa elektrowni atomowych, czy budowa tych wszystkich OZE, czyli odnawialnych źródeł energii, to wszystko będzie wymagać pieniędzy, prawdopodobnie od 1 do 1,5 biliona złotych. I wtedy banki zaczną być już nam potrzebne. Trzeba też wziąć pod uwagę to, że banki mają wyjątkową łatwość przerzucania tego typu obciążeń na swoich klientów. To nie jest branża bardzo konkurencyjna. Dostęp do niej jest ograniczony. Gdybyśmy chcieli, nie wiem, ze szwagrem albo z Andrzejem, który tutaj właśnie mnie filmuje, założyć bank, to prawdopodobnie nie dostalibyśmy takiego pozwolenia. W związku z tym trzeba pamiętać o tym, że banki prawdopodobnie wrzucą takie dodatkowe obciążenie po prostu w marżę kredytową. Oczywiście może przesadzam, może to się nie wydarzy, może banki wezmą to obciążenie na klatę. Aczkolwiek w przypadku frankowiczów tak niestety nie było i to my, klienci banków, zapłaciliśmy za odszkodowania wypłacane przez banki frankowiczom. Wyobraźcie sobie, że ktoś wam powie, że od pieniędzy, które zarobicie w tym roku, możecie zapłacić 20% podatku albo 60% podatku i że on się jeszcze zastanowi, jaki ten podatek będzie. Co zrobicie? Moim zdaniem większość z Was natychmiast pobiegnie do szefa po podwyżkę, żeby na wszelki wypadek zagwarantować sobie większe pieniądze na wypadek, gdyby ta stopa oprocentowania była wyższa. I obawiam się, że banki mogą zrobić tak samo, dlatego jestem przeciwny jednorazowemu obciążaniu jakiejkolwiek branży tego typu podatkami, bo ona natychmiast, tracąc pewność prawa, tracąc stabilność, tracąc przewidywalność tego, ile będzie płacić podatków, a priori przyjmuje, że podatek będzie wyższy i wrzuca to w ceny swoich usług. Banki mogą zrobić tak samo.
Halo, słucham.
Halo, Kazik?
Nie. Nie Kazik. Jola.
Przepraszam, pomyłka.
No to po co pan dzwonił?
To po co pani podnosi słuchawkę?
Bo zadzwonił telefon.
Zadzwonili do mnie z firmy telekomunikacyjnej Play. Powiedzieli, że muszą mi wymienić dekoder, bo stary przestanie niedługo działać. Poprosiłem, żeby wysłali ten dekoder do takiego paczkomatu jak ten. No właściwie nawet do tego paczkomatu, bo tak się składa, że mieszkam nieopodal. Pani, z którą rozmawiałem, powiedziała, że nie może wysłać mi tego dekodera pod ten adres tego paczkomatu, ponieważ, uwaga, w kartotece Play nie ma mojego numeru telefonu. Zapytałem więc, jak to jest, że nie macie mojego numeru telefonu, skoro właśnie na niego dzwonicie. Poprosiłem panią, z którą rozmawiałem, żeby zgłosiła ten mój numer telefonu, za który właśnie dzwoni. Pani powiedziała, że nie może tego zrobić. Muszę to zrobić sam. Ale w jaki sposób? Okazało się, że niestety nie mogę zgłosić mojego numeru telefonu, dzwoniąc na telefon firmy Play. Muszę odwiedzić placówkę tej firmy. Nie wiem, czy to kwestia braku jakichś zgód marketingowych, czy też po prostu firma Play postanowiła za wszelką cenę ściągnąć mnie do swojej placówki. Ale historia ta kompletnie mnie rozwaliła. Dzwonią do mnie, żeby powiedzieć, że nie mogą mi czegoś wysłać, ponieważ nie mają mojego numeru telefonu. Absurd. I to już wszystko w dzisiejszym Ekspresie Finansowym. Zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania kanału i zostawiania komentarzy. Pomoże to w rozpowszechnianiu tych treści, o ile Wam się oczywiście podobały, w co głęboko wierzę. Więcej takich historii na www.subiektywnieofinansach.pl. Zapraszam!